Jesteśmy z powrotem.
Mhm. A tu taki znalazłam ciekawy koszyczek Royal K P M.
O, zobaczcie.
Zdobienia kwiatowe, tutaj są takie ładne złocenia. Nawet stan jest, oceniam jako bardzo dobry. Jako dekoracja taka na stół świąteczny.
Dekoracja na stół.
No.
O, ciekawy. Można nawet w nim posadzić rzeżuchę, nie?
O, właśnie.
Tak?
Na rzeżuszkę będzie pięknie się prezentować.
Mhm.
Tutaj bardzo ładny talerz do powieszenia, taka ceramika.
No.
Ma już swoje lata, bo jest tutaj klakalura
Ładna ceramika.
z, z ptaszkiem takim kolorowym.
Ptaszkiem.
Myślę, że to taki rozweselający motyw.
Tak.
Idąc dalej, mamy też drugi taki ceramiczny talerzyk. Tutaj jest taki wielbłąd. O,
Taki ala e, w zimie bardziej rozgrzewający krajobraz egipski.
tak. <laughs>
Też dużo osób podróżuje do Egiptu.
Tak.
Także na czasie.
Na czasie. Bardzo małe filiżaneczki.
<laughs> Malutkie. I to będzie to dwadzieścia cztery K sygnatura? Taka.
Paul Leitner.
Okej. Taka ciekawa.
I tak pokażemy może, jak to się prezentuje z filiżanką.
No, ładnie.
Malutka taka na, na espresso, ale bardzo ładnie zdobiona.
Tak.
Jest niepowycierana, to trzeba by było to wyczyścić, ale rzeczywiście jest ładnie zachowana.
O, super. Tutaj taki fajny wazonik też, kobaltowy.
O, śliczny.
Zobacz, z takim e, cyrkoniami.
Mhm. Prawdziwy kobalt. A rzeczywiście.
Ciekawe. Też ma
No, pytanie, czy to jest stare.
tutaj tasiemką przyklejone, być może coś jest e, z tym kwiatkiem.
Mhm.
Albo po prostu dla ochrony raczej.
Tutaj y,
Jest jakaś sygnatura? Coś widać na niej?
niestety jest już tutaj zniszczone.
Ale zapytam o cenę, bo jest ciekawy.
Mhm.
A taki wazonik? Taki wazonik?
Trzy dyszki będzie.
A, o, trzy dyszki.
A ten Kaisera? dwadzieścia złotych, okej.
Śliczny. Bardzo ładny.
Ten jest ładny z biskwitu, A K Kaiser.
Tak, tak.
dwadzieścia złotych.
No, słyszycie, czym więcej, tym taniej.
<laughs>
Hasło przewodnie e, pchlich targów ogólnie, to zawsze wiadomo, że można negocjować cenę, a jak dużo kupujecie, no to będzie taniej.
To jakieś... Tutaj jest bardzo ładna taka paterka. Koszyczek właściwie. Widać, że ręcznie malowany. Podpisany Italii. Ażurowy. Ma klakarurę.
Ładny, tak.
Jest już pewnie stary.
Bardzo ładny. Do użytku tak naprawdę.
Także kochani, dzisiaj na młynie jest bardzo duży wybór, pomimo iż sprzedawców jest właściwie niewiele. Chociaż więcej niż ostatnio.
Tutaj już Troszeczkę mamy tutaj ciekawych e, filiżanek. Piękne tria, czyli tak naprawdę trio to filiżanka, spodek i talerzyk deserowy. Zobaczcie, tutaj taki ładny wzór. Podniesiemy sobie i tu powinien być jeszcze bogatszy wzór talerzyka deserowego. Zazwyczaj jest najbogatszy ten talerzyk, później jest spodek z miejscem na filiżankę i na bokach zawsze ma podobne powinien mieć zdobienia i filiżanka już w zależności od projektu często jest zdobiona w środku, złocona, ma ciekawą formę, no po prostu dzieło sztuki. Nie zawsze takie filiżanki kupujemy tak naprawdę do użytku, często po prostu cieszą oko, stoją sobie w wybranym miejscu jako dekoracja naszego wnętrza, mieszkania. No bo tak naprawdę też się zmienia pojemność te, tych filiżanek. Są, akurat te mają no niewielką, myślę, pojemność, takie bardziej espresso, może nie, ale, ale kawka taka, e, bym powiedział, symboliczna by była w takiej filiżance. Więc czasami po prostu jak do użytku ludzie kupują, no to zwracają na to uwagę, jaka jest pojemność, prawda? To było tutaj, idąc dalej. O, jaki ciekawy talerz znalazłaś.
Właśnie, był tutaj y, troszeczkę przykryty. Piękne taka łuska. I to jest, moi kochani, y, Schumann, Arzberg.
Tak, taka łuska. Mhm. Ciekawy wzór bardzo. Jeszcze nie widziałem takiego reliefu.
Bardzo. Mhm.
Taki jakby e, albo...
No stan jest dobry, bo tutaj jest troszeczkę takie rzeczywiście, y, ale bardzo ładny, bardzo ładny.
Mhm.
Do wyczyszczenia i myślę, że to nie będzie nawet widoczne.
Bardzo ładnie. Dokładnie. Dalej coś tutaj, te wazony ładne, nie?
Piękne.
A ten świecznik gdzieś widziałem, ale teraz nie widzę. Może już ktoś kupił?
Świecznik.
Tak?
Ja tu zobaczę jeszcze to puzdereczko.
O, tu jest sygnaturka S K w koronie. No to sprawdzimy, to jest taka też regionu w Niemczech.
Ale ładna.
Zobaczmy. No fajne puzdereczko, zobaczcie. To jest sygnaturka S K w koronie.
Zapytaj się pani, w jakiej cenie, bo masz bliżej niestety.
Zapytamy o cenę. A jaka cena? Tak.
Юля, скільки це подавати?
Jaka będzie cena takiego puzdereczka?
Таке dwadzieścia złotych.
Okej, dwadzieścia złotych, moi kochani.
To firma.
No okej. dwadzieścia złotych.
Mhm.
O, jakie fajne. Patrzcie.
Takie z motylkiem.
Tak, tylko to chyba jest współczesne, bo jest Made in Taiwan.
Aha, to Made in Taiwan, ale ciekawie się prezentuje na pierwszy rzut oka.
O, tu chyba będzie z cyny, co?
Tak, to jest cynowa klepsydra.
Klepsydra.
Taka ciekawostka.
Już w tych czasach nieużywana, a tutaj będzie y, druga mosiężna.
O, fajne. A ile taka klepsydra ogólnie kosztuje?
Pięknie się prezentuje. Mhm. Zapytaj się o to.
Ciekawostka taka zawsze do na półeczkach. A ta? Taka klepsydra w jakiej cenie?
Ten większy był pięć dych, mniejszy był dwadzieścia.
No. dwadzieścia pięć dych, okej.
Mhm.
Czyli ta pięć dych. Dobra. Większa pięć dych, mniejsza dwadzieścia.
Zobacz, Grzesiu, na tą figurę. Ta figura w jakiej cenie?
Trzy stówy było, ale oddajemy taniej.
Okej.
To jest,
Trzy stówy oddajemy taniej.
to jest Austria.
Austriacka figura. Zobaczcie, ma tutaj wycisk zrobiony.
dwieście trzydzieści od panu dawali.
Okej.
Bardzo ładna.
Bardzo ładna, no, figura. Super. To był taki świecznik, ale, ale świecznik się sprzedał. Dobra, lecimy dalej, bo już.
O, a ten ciekawy jest. W ogóle zobacz.
O,
Tak.
ciekawy ten telefon.
Mhm.
No, bardzo ciekawe rzeczy tu pan ma. Ale gdzie jest, żeby wykręcić numer? Anitka?
Proszę?
Żeby numer wykręcić, to coś tam w środku było? Jakieś guziki?
Tak, tak, w środku właśnie były guziki.
Jak?
Nie wiem, jak się wyciąga.
Tu ma korbkę. Tu się chyba kręci. Aha, o zobaczcie.
O!
Jaki ciekawy. Jaka cena, jaka cena tego te telefonu?
No, nie będzie Telefon nie wiem. Teraz, jak masz telefonu? Teraz. Teraz.
Moment.
Zaraz pan, jedną chwilkę, bo tam się...
Dobra.
Papier?
Zobaczcie.
Gdzie był telefon?
Telefon?
Był cztery stówy, trzysta pięćdziesiąt.
Zaraz pan już idę,
Aha. czterysta, trzysta pięćdziesiąt, tak.
trzysta pięćdziesiąt na razie,
Worka nie ma.
Do negocjacji, tak, tak.
dalej jeszcze będziemy.
Można.
A taki zestaw łyżeczek?
No ciekawe.
Trzyma, spokojnie.
Co w kartonach.
dziesięć złotych będzie.
Sobie tutaj przedstawię.
Zaraz chwilę. Panu pomogę zapakować. Nie zmieści się wasza kobieta do torebki.
O, powolutku.
Nie ma.
O, ale tu dużo rzeczy
Tak?
można poprzebierać. Ciekawe talerze. Jaki ładny motyw zimowy. Do zawieszenia. Tu akurat nie. Tu jest akurat sygnaturka Arzberg. Dobra manufaktura.
Że dziesięć złotych za taki talerz.
Te łyżeczki po ile?
Teraz wejdź sobie na łyżeczki, bo ja nie знаю, jakie
Wzór cebulowy. Czy czy konkretnie jakiejś manufaktury.
dziesięć złotych będzie za zestaw.
Okej.
Może kala? Nie, tu mamy akurat Kitchen Waiter. Okej. Czyli też wzór cebulowy zawsze jest. Co tu jeszcze? W kartonach. Do wyboru, do kolorów. Różniste różności. A wiemy, że każdemu się co innego podoba. Zobaczcie, takie na przykład dla zakochanych, niedługo walentynki, takie łabądki. Piękny wazonik. I powiem szczerze, nawet nie zniszczony. Taki wazonik? No.
Dwie dyszki będzie.
O, dwie dyszki.
Bo to jest wazon, ten
Tak. Taka ładna forma. Za dwie dyszki. Może ktoś kupi, postawimy tutaj. Okay. No tu też ciekawe. Takie róże. Zaraz by powiedzieli, to chodzież. A jest to Eltman.
osiemdziesiąt pięć, będzie taniej.
Piękna forma, delikatna porcelanka bardzo. Oczywiście wzór kalką nanoszony. Ładne złocenia. Nie do przebrania byłby ten zestaw, bo jest jednak już tutaj złocenia są wytarte, więc stan taki średni. Ale wzór dla nas znany, prawda? Taka róża kwiatowy, ciekawy. Tutaj ładna paterka, ale też już troszeczkę nadgryziona zębem czasu. Weisswasser. No, w kartonach można coś znaleźć, ale trzeba szukać. Tu jaka ciekawa, widowiskowa. Zobacz, widzisz? Ciekawe, nie? Ale.
Pięknie.
Trzymasz?
Już tylko odłożę łyżeczki, które sobie znalazłam.
Trzymasz? Ładne.
To taki talerz do powieszenia będzie, ale jest uszkodzony.
Tak, tak, tak.
Tego może coś jest, nie? O, niestety.
No niestety, ale go tak odłożymy, żeby już...
No, może ktoś to po prostu sobie jakoś zaaranżuje delikatnie. No bo szkoda, naprawdę piękny.
Bardzo dużo jest tutaj porcelany w tych kartonach.
Tak?
Ja myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie, bo są różne wzory, różne wielkości tak naprawdę
Też tak uważam. Dokładnie.
tych zestawów porcelanowych. Dużo ceramiki, dużo szkła. Tak naprawdę każdy myślę, że dla siebie coś znajdzie ciekawego. A tu jakiś wzór słomkowy.
Tak, my,
Nie ma sygnowania, ale jest ciężkie. Ceramiczna.
tak. Ja potwierdzam, nieraz coś ciekawego znalazłem, ale też do użytku codziennego.
Wygląda...
Na przykład pamiętam e, takie pojemniki na jajka. E, no pamiętam, no dalej widać, że są. E, zobacz, jaki ciekawy pojemnik na jajka. Znasz takie pojemniki?
Oj, niestety nie.
Ja pamiętam z dzieciństwa takich się trzymało jajeczka.
W lodówce?
No to jajek nie trzeba trzymać w lodówce, nie?
Bierzemy?
Bierzemy.
<laughs> A dzisiaj, słuchajcie, my jakoś użytkowo. Grzesiu pojemniki na jajka, a ja znalazłam łyżeczki.
No, dokładnie, widzicie.
Także no...
Za każdym razem coś nowego, także to jest super, nie? Że można się tak naprawdę zawsze czymś zainteresować. Wzór słomkowy. Co to?
Silesia. Wiesz co?
Silesia? To śląska porcelana przecież.
Nie wiem, bo to, bo to są y, właśnie takie, zobacz.
O, jest, faktycznie.
Ja myślę, że my to też weźmiemy.
Zobaczcie, śląska porcelana.
Taką paterkę.
Ładnie.
Ktoś chyba kolekcjonował sobie wzór słomkowy i tak, bo tutaj są różne. Nawet tu jest y, Spülmaschinenfest, czyli po prostu
No ale... Mhm. Tak, ale więcej jest tej śląskiej, takiej yy, sygnowanej. Tylko to.
już, już szukamy, już szukamy.
Na razie znalazłem.
To jest jakiś taki wycisk, to, to może być stare też, bo to jest jakby ręcznie, widzisz?
To nie wiadomo, bo to trzeba... Tak, to jest, to jest wszystko...
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. To jest wszystko ręcznie wykonane, ręcznie malowane.
Z Winterii.
Jak wiemy, wzór słomkowy. Anitka, pan chce przejść?
Proszę?
Pan chce przejść? Czy...
Nie. To jest ten sam.
Nie, to jest taka, taki miks, nie? Jednak.
O, to będzie, zobacz. Aż się boję odwrócić.
O, taka nawet trochę nadgryziona zębem czasu. No i nie ma tutaj żadnej oczywiście sygnatury, ale widać, że jest stara.
Stara, bardzo stara. Czyli tu jest taki miks, ale ten, ten półmisek, ten, ten talerzyk weźmiemy, co?
No. Zobaczcie jeszcze raz.
Porcelana śląska. O, a to co tu? Taki China Blau,
Tupak? Ach, Bawar.
czyli Bawaria. To troszeczkę różności. Taki ekri. Co to będzie? Ciekawe. O, Edelstein. Ładny kolor. Złocenia nawet trzeba by przejrzeć. W dobrym stanie. Taka cukiernica, talerzyki. To wszystko w tych kartonach wygląda tak szaro, jest zakurzone, ale jakby to wszystko.
To jakiś ciekawy będzie wazon. Nie ma sygnowania. Wzór jakby taki stary.
No, szukam takiego talerza. Widziałem go, ale już go nie ma. Szukam takiego jednego talerza, widziałem go ostatnio, ale już go dzisiaj nie ma. <laughs> Podobał mi się. Zastanawiam się, oczywiście jak zwykle, czemu go nie wziąłem. <laughs> To co? Idziemy, nie?
Yy, wycenimy to.
Dalej.
To musimy wycenić.
To choć wycenimy.
Masz tylko tam masz. Pani mówiła dwadzieścia złotych za łyżeczki.
O, zobaczymy. Takie.
Może coś się uda spuścić.
No, tu jakie ładne trio. Ładne trio, nie? Takie bogate zdobienia. Teraz zobaczę sygnaturkę. O, Eschenbach. Na zewnątrz nie ma tutaj jakiś. Okej. Okay. Delikatnie zapytam. Zobaczcie, różne lornetki. Ciekawostki. Przepraszam, jaka cena będzie tego i tego?
dwadzieścia trzy.
Dobra. Y dwadzieścia trzy.
Ile? Razem?
Tak, proszę.
Rzuć. Okej. A jakoś mi ręce zmarzły.
Może teraz.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Proszę pana to, ale jako ramkę?
Jako ramkę.
Idziemy.
Tutaj pan trzydzieści. Mogę zobaczyć? A to ile ten obraz? Tu pani chciała jako ramkę.
Dobra, to sobie.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. Dobra, my uciekamy. No to powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.